Do wykonania Zośki warto poprosić o pomoc kogoś dorosłego. Potrzebne są ołów, miękki drucik oraz kawałki włóczki sześć do ośmiu centymetrów. Ołów roztapiamy w metalowej zakrętce. Drucik wyginamy w kształcie litery U. Wkładamy go w środek nakrętki. Po wyciągnięciu ołowiu z formy pomiędzy druty wkładamy wcześniej przygotowaną włóczkę. Druty mocno zaciskamy. Zabezpieczamy druty. Robimy czuprynkę i Zośkę mamy gotową do gry.
Jaką lampkę macie? Ale szybko tutaj. Podejdź! Podejdź tą piłkę! A piętnaście staje wiacie jeszcze.
Ile?
Brawo, brawo!